Od trzydziestego października do trzynastego listopada bieżącego roku potrwa nabór do Młodzieżowej Rady Miasta Mysłowice. Kandydować mogą uczniowie szkół ponadpodstawowych oraz studenci do dwudziestego czwartego roku życia. Wybory, które odbędą się dwudziestego piątego listopada, wyłonią dwudziestu trzech radnych, którzy na dwa lata staną się głosem młodego pokolenia w Mysłowicach.
Do Młodzieżowej Rady Miasta zapraszamy wszystkie osoby kreatywne. Młodzi mają głos, dlatego y, wszystkich takich y, liderów, którzy chcą działać, y, chcą pokazać, że ci młodzi ludzie mogą coś w mieście, w mieście zmienić, są mile widziani.
Młodzieżowa Rada Miasta to doskonała okazja dla młodych mieszkańców Mysłowic, aby aktywnie uczestniczyć w życiu społecznym i mieć realny wpływ na sprawy lokalne.
Od trzydziestego października do trzynastego listopada możemy wypełnić formularz, który jest dostępny na stronie internetowej miasta i dostarczyć go do urzędu lub wysłać pocztą. Będziemy również prosić dyrektorów, żeby można było takie formularze zostawić w sekretariacie naszych szkół ponadpodstawowych.
Wybory odbędą się dwudziestego piątego listopada w Urzędzie Miasta Mysłowice przy ulicy Powstańców jeden. Więcej szczegółów wraz z formularzem zgłoszeniowym dostępne są na stronie Urzędu Miasta Mysłowice.